Takie rzeczy się zdarzają. Gdyby ktoś chciał narzekać na polskie ośrodki narciarskie, to zobaczcie, że czasami jest złośliwość przedmiotów martwych. Jedno z najważniejszych krzeseł w regionie narciarskim Folgarida, Marilleva, Madonna di Campiglio, Pinzolo. Krzesło, które przerzuca wszystkich narciarzy zjeżdżających od Folgaridy w kierunku Madonny. Inaczej nie można się przedostać do Madonny. Ani ci, którzy chcą przejechać, ani ci, którzy chcą wrócić. Krzesło odmówiło posługi, silnik odmówił posługi. Ten hałas, który słyszycie za mną, to praca diesla. Silnika diesla, który służy do tego, aby ściągnąć narciarzy, którzy utknęli na krześle. Czy krzesło będzie działało dzisiaj? Zobaczymy. Ja mam ten problem, że chciałem dla Was nagrać Ski Safari, Folgarida, Pinzolo, a tam nowości. Co będzie? Zobaczymy później.